Dzień dobry, dzisiaj znowu gramy w tą grę. Mam nadzieję, że normalnie. Ciekawe, jak ten szczur będzie smakował. Może tutaj będę chodził. Tutaj, tutaj, bo tutaj znalazłem paręnaście kluczów. O no, o no, o hej, o no. A tutaj jest do czerwonego. Mam nadzieję, że to ten szczur za ciebie nie goni. Mówiąc prawdę, ty sama jesteś szczurem. Dobra. Ciekawe, ile w 5 minut znajdziemy tych sereczków. Debil, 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 debil. Nie umiem tę grę grać. Taka łatwizna. Mówię, aha. Znalazłem sobie kawałek serka. To jest <gasps> jeszcze więcej sera. Trzy sery w tym odcinku. Trzy serki. Dobra, musimy jeszcze znaleźć więcej tych serów. Mam nadzieję, że ten szczur mnie nie będzie gonił. Już tutaj byłem. O nie. O, yeah! Nie, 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 zostaw mnie w spokoju! Nie, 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 nie! Nie lubię sera! Nie! Stop, stop, stop! Jeszcze pięć! Ale widziałem tam, gdzie tam znalazłem tego zielonego klucza. Musimy tam szybko pójść.
Ktoś go tutaj zaprowadził. Żółty klucz tam jest. Gdzie on jest, ten szczur? Jest na tych granicach, tych mapach. Mnie tutaj było łatwo się znaleźć. Nie zaprowadzaj mi nigdzie, nie, nic tutaj. Okej. Tutaj. I tutaj do czerwonego. Aha. To gdzieś blisko jesteśmy. Ile mam? Serków 4 na 9. Okej. O ta, bardzo dziękuję za 484 wyświetleń na moje pierwsze wideo, w pierwszym odcinku na tą grę. Bardzo spodobało mi się. Jak wam się bardzo spodobało, to proszę obejrzyjcie to znowu. Bo jak ten odcinek z tej nowej serii dostanie ponad 1000 wyświetleń na końcu tego tygodnia, to tak i będę szczęśliwy. No. Chwila, chwila. Gdzie on był? O no, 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 no. O hell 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 no. Okay. Haha, jesteś za grubiasty i nie zmieścisz się. Na, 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 na. Skubaniec. Ktoś wyjdzie za nim. Czemu akurat tam idzie? Coś ma tam bezpiecznego?
Ty skurwysyn. Czemu on tam zawsze idzie? Dobra, musimy znaleźć tego zielonego klucza i go otworzyć te drzwi. W tym odcinku musimy to zrobić. Może wydaje, że zawsze na koło idę. Dobra, za nim gońcie. Widzę, że dużo tych beaconów było. Nie zaprowadźcie go tutaj, debilu. Okej, teraz nareszcie jak go zabił. Teraz mogę tutaj. Okej, debilu. Cheers. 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 Ten odcinek będzie dłużej trwało niż myślałem. O! Gdzie panie? Dobra, ten ser. Serio? Tak się tutaj bałem przyjść. A to jest skąd? Bieszczadzki Park Narodowy. Dobra, ludzie, to już chyba dość na ten odcinek. W następnym odcinku spróbujemy znaleźć więcej tych sereczków i kompletować grę. Nara! Proszę, subskrybujcie i dajcie wyświetlenia na ten wideo i błagam was, lajkujcie i subskrybujcie. To jest to tylko potrzebuję. Pa, pa!